W pewnym zakładzie mleczarskim śmietana produkowana jest w 200-gramowych opakowaniach. Prawdopodobieństwo zdarzenia, że w losowo wybranym opakowaniu śmietana zawiera mniej niż 36% tłuszczu jest równe tyle i tyle. Kontroli poddajemy 10 losowo wybranych opakowań ze śmietaną. No i dalej mamy pytanie. W takich zadaniach, gdzie masz prawdopodobieństwo, masz różne opcje na maturze. Możesz mieć prawdopodobieństwo związane ze schematem Bernoulliego, albo będzie to prawdopodobieństwo warunkowe, albo to będzie prawdopodobieństwo ze wzorem Bayesa. Są też inne opcje, ale jest mała szansa, że się to wydarzy. Więc masz takie trzy opcje: Bernoulli, Bayes albo prawdopodobieństwo warunkowe. I my tutaj musimy się zastanowić, jaki typ prawdopodobieństwa tutaj będziemy sobie liczyć. Oczywiście możesz robić jeszcze inaczej to zadanie, ale ja lubię tak sobie przyporządkować do określonego typu zadania. I uwaga, mamy tutaj kontrolę jakichś opakowań. Jak masz kontrolę w zakładzie jakichś rzeczy, to można stwierdzić, że będziemy mieć jakiś sukces albo porażkę. To znaczy, sukcesem będzie na przykład znalezienie wadliwego towaru, a porażką będzie nieznalezienie tego wadliwego towaru, albo na odwrót. Sukcesem może być znalezienie prawidłowo działającego towaru, a porażką, że ten towar nie działa prawidłowo. My sobie sami będziemy dobierać, czy to jest porażką, co jest sukcesem w takich zadaniach tego typu. I zawsze jak będziesz mieć jakąś fabrykę, kontrolę jakości albo jakieś awarie urządzeń, to prawdopodobnie będzie prawdopodobieństwo Bernoulliego w takich zadaniach, tego typu zadaniach. No i uwaga, przeczytajmy sobie jeszcze raz i teraz będziemy sobie wypisywać wszystkie informacje, dopasowując sobie dane do tego schematu Bernoulliego. Ja tutaj wstawię ten schemat Bernoulliego, żebyście mieli podgląd na wszystko, żebyś miała podgląd, żebyś miał podgląd. I teraz sobie myślimy, co tu zrobić, jak te dane wypisać. Mamy śmietanę produkowaną w 200-gramowych opakowaniach. To chyba nie jest takie istotne. Uwaga, prawdopodobieństwo zdarzenia, że w losowo wybranym opakowaniu śmietana zawiera mniej niż 36% tłuszczu, to prawdopodobieństwo jest równe tyle, że śmietana zawiera mniej niż tyle. My kontrolujemy sobie 10 losowo wybranych opakowań. To jeśli chodzi o schemat Bernoulliego, to ile produktów kontrolujemy, to będziemy oznaczać literką N. To jest N prób, czyli N produktów sobie kontrolujemy, czy są wadliwe, czy niewadliwe. To N mogę sobie od razu nazwać 10. I jeszcze sobie przeczytajmy, o co nas pytają. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wśród opakowań poddanych tej kontroli będzie co najwyżej jedno opakowanie ze śmietaną, która zawiera mniej niż 36% tłuszczu. Czyli ja chcę, żeby było co najwyżej jedno, czyli może być jedno albo brak.
Nie więcej opakowań, która zawiera mniej niż 36% tłuszczu, czyli tego szukamy. No i teraz od Ciebie zależy, co sobie oznaczysz jako sukces, a co oznaczysz jako porażka w tym zadaniu. Moim sukcesem, ja sobie tak oznaczę, że sukces to będzie znalezienie takiego opakowania, które ma właśnie za mało tego tłuszczu. Sukces, znalezienie, albo może napiszę tak. Ja wiem w ogóle, jakie jest to prawdopodobieństwo, bo tutaj było napisane, że prawdopodobieństwo, że właśnie ta śmietana, czy tam opakowanie ma mniej niż 36% tłuszczu, to prawdopodobieństwo jest równe 0,01. Więc prawdopodobieństwo sukcesu, czyli tego naszego sukcesu, że tego tłuszczu jest za mało, to jest takie. No to już wiem, czym jest sukces. W takiej sytuacji mogę powiedzieć, że porażka to będzie odwrotna sytuacja, czyli Q to jest prawdopodobieństwo porażki. Q liczymy w ten sposób, zobacz. 1 minus P. No to liczę sobie 1 minus P, czyli 1 minus 0,01 to będzie 0,99. Ok, mam P, mam Q, mam N. Teraz jeszcze w tym prawdopodobieństwie Bernoulliego istotna jest literka K. K oznacza liczbę sukcesów. I teraz pytanie. Ile my chcemy mieć tych naszych sukcesów, że tego tłuszczu jest za mało? My mamy obliczyć prawdopodobieństwo, że co najwyżej jedno opakowanie ma ten nasz sukces. Czyli to nasze K, liczba sukcesów, może być równa 1. No bo jest jedno opakowanie, załóżmy, co najwyżej jedno może być, ale może też być tak, że żadne opakowanie nie będzie miało za małą liczbę tłuszczu, za małą ilość tłuszczu. Czyli to K. Czyli to będzie 1 lub 0. Co najwyżej jedno opakowanie. Ok, jak już to mam rozkminione, to teraz ładuję wszystko do wzoru. Będę liczyć to prawdopodobieństwo tutaj ze wzoru, będę to podstawiać. Czyli po pierwsze, będę sobie podstawiać do tego wzoru. Liczyć prawdopodobieństwo, że wśród tych 10 opakowań, czyli podczas tych 10 sprawdzeń różnych opakowań, będę mieć dokładnie jedno opakowanie z tą za małą ilością tłuszczu. Liczę to prawdopodobieństwo i podstawiam sobie po prostu dane. N to jest 10, K to jest 1. Prawdopodobieństwo tego sukcesu, że właśnie będzie za mało, jest takie. Do potęgi 1 razy Q do potęgi n minus 1. I teraz sobie liczę. Na takie coś masz wzór w tablicach. Masz wzór w tablicach, znajdziesz go bez problemu. Czyli tutaj będziesz mieć 10 razy 0,01 razy 0,99 do potęgi dziewiątej. No nie będziemy tego podnosić do potęgi dziewiątej, to mogę sobie co najwyżej pomnożyć. Będzie 0,1 razy ta liczba do potęgi dziewiątej. Na razie tak zostawiam, bo to nawet na kalkulatorze pewnie się nie zmieści.
Ok, muszę jeszcze prawdopodobieństwo policzyć, że wśród tych 10 opakowań w ogóle nie będzie takiego opakowania, gdzie będzie za mało tej śmietany, tego tłuszczu. I podstawiam sobie znowu 10, 0 razy 0,01 do potęgi tym razem 0 razy 0,99 do potęgi 10 minus 0. Taki wzór na coś takiego też znajdziesz w tablicach i to jest 1. 1 razy. Każda liczba podniesiona do potęgi 0 daje 1 razy. I tutaj będzie 0,99 do potęgi dziesiątej. No, też tego raczej nie podniosę. Zostawię sobie po prostu tak. Dobra, ok, zostawiam w ten sposób. I teraz mam dwa różne prawdopodobieństwa. Może być taka sytuacja, że będzie jedno opakowanie z tym niedoborem tłuszczu lub zero opakowań. Czyli są dwie opcje. Pomiędzy nimi mamy symbol lub, więc te prawdopodobieństwa będę dodawać. Czyli dodam sobie prawdopodobieństwo, że jest jedno opakowanie z niedoborem tłuszczu plus prawdopodobieństwo, że jest zero opakowań z niedoborem tłuszczu, ale mi się już tutaj nie zmieści, więc sobie troszeczkę o, tak zrobimy. No i dodaję teraz te dwa wyniki. Czyli mam 0,1 razy 0,99 do potęgi dziewiątej dodać 0,99 do potęgi dziesiątej. No i pytanie, czy ja to mogę tak zostawić. Patrzę sobie, jaką tą postać mieliśmy zostawić. Wynik podaj w postaci ułamka dziesiętnego w zaokrągleniu do części tysięcznych. Czyli muszę to obliczyć do końca i jeszcze zaokrąglić. Żeby to wygodnie się liczyło na kalkulatorze, to ja jeszcze wyciągnę 0,99 do dziewiątej przed nawias, żeby mi to na kalkulatorze się lepiej policzyło. Takie wyciąganie przed nawias jest przydatne, bo ciężko by ci było to tak... Wydaje mi się, żeby było to po prostu niefajne, więc można tak sobie wyciągnąć przed nawias. I jak tak wyciągniemy przed nawias, to tutaj jeszcze będziemy mieć razy 1,09. I liczę sobie teraz na kalkulatorze to wszystko i wyjdzie mi z tego w zaokrągleniu do części tysięcznych 0,996. Teraz sprawdźmy, czy dobrze policzyłam. Sprawdźmy sobie tutaj schemat oceniania. 0 punktów za niepoprawną metodę albo brak. No to wiadomo, 1 punkt, jeżeli sobie zapiszę prawdopodobieństwo, że P to jest tyle, a Q to jest tyle. My chyba tak zrobiliśmy. Zobaczmy. Tak, ja tak dokładnie zrobiłam. I tutaj mamy P to jest tyle, a Q to jest tyle. Zrobiliśmy, tak? Więc mamy już jeden punkt. Dobra, następnie Co jeszcze? Można też zrobić jakoś inaczej. Tutaj macie inne opcje rozwiązania tego zadania. Na przykład można drzewem sobie zrobić, więc nie ma problemu. Można też zrobić w ogóle drzewem na dwa sposoby, więc warto spróbować. Drugi punkt mamy za poprawne zapisanie prawdopodobieństwa co najwyżej jednego sukcesu w 10 próbach. Czyli tutaj mamy na dwa sposoby chyba zapisanie tego prawdopodobieństwa, takie jakby obliczenie tego prawdopodobieństwa, częściowe policzenie. Czyli to jest jakby pierwszy jakby krok do tego policzenia i ostatecznie 3 punkty dostajemy za zastosowanie poprawnej metody i poprawny wynik. Czyli widzicie, możecie na różne sposoby rozwiązać to zadanie, nie musicie stosować tego prawdopodobieństwa Bernoulliego, możecie robić drzewem albo jakimiś swoimi jeszcze innymi metodami. Najważniejsze jest to, żeby wszystko było poprawne. I teraz uwaga, mamy tutaj jeszcze komentarz do tego zadania. Jeśli zdający zapisze poprawnie prawdopodobieństwa, czyli na przykład zapiszę sobie poprawnie tutaj i poprawnie, ale z dalszego rozwiązania nie wynika, że trzeba te prawdopodobieństwa sobie dodać. Ja na końcu dodałam, pamiętacie? Jeżeli nie wynika z tego, że trzeba to dodać, to najwyżej może otrzymać jeden punkt za całe rozwiązanie. Zadanie jest za 3 punkty, ale jeżeli nie dodacie tych dwóch prawdopodobieństw, to dostaniecie tylko jeden punkt. Nie fajnie. No i tutaj jeszcze druga informacja. Jeżeli pomylicie się na przykład, że zapiszecie sobie inaczej to prawdopodobieństwo P i Q, to możecie dostać maksymalnie 2 punkty za całe rozwiązanie. Czyli 3 jest maks, 2 dostaniecie, jeśli zrobicie taki mały błąd z nieuwagi. No i super! Mam nadzieję, że dla Ciebie nie było to bardzo takie złe zadanie. Na moim kanale znajdziesz całą lekcję ze schematu Bernoulliego. Umieszczę link w opisie tego filmu, ale też ten link może tutaj gdzieś się pojawi, więc jeżeli chcesz to powtórzyć, to koniecznie sobie ten schemat Bernoulliego ogarnij.